Co ja wam, moi drodzy, powiem? Ludzie to zwykłe kurwy zazdrosne, zawistne, e, które jak widzą, że ktoś coś e, osiąga, ktoś coś e, ma lepszego, to będzie mu robił pod górkę. Ja tego nigdy nie zrozumiem, bo nigdy nie jestem, nigdy nie byłem człowiekiem, który e, napawa nienawiścią i, i zazdrością. Wręcz przeciwnie, wszystkim życzę jak najlepiej. E, I wiecie co, no, przykro mi jest, bo zrobiliśmy ten płot. Pierwszy raz w życiu robiłem w ogóle płot e, z Piotrkiem, e, z własnymi rękoma i, i przychodząc, przychodząc tam dzisiaj Piotrek zobaczył takie coś. To jest naprawdę przykre, że jakiś frajer, zwykła kurwa, przepraszam, ale bo tak nazwać innego inaczej się nie da, e, rozwaliła to. E, ta osoba nie wie, że ja sobie zamontuję tam kamerę, jak złapię szmatę, to będzie miał... O. Nawet nie wiecie, jak bardzo będę czekał na kolejną taką akcję, jak już sobie powieszę kamerę i zobaczę takiego kasztana, który coś robi. Łapy będzie miał połamane. Wiecie, co jest, ludzie, najgorsze? Że ja na to wszystko, co gdzieś tam robię, ciężko zapierdalam. To mi nie spadło z nieba, ja, e, ja nigdy nic od nikogo nie dostałem, nigdy nic nie miałem. E, dopiero od jakiegoś czasu staram się ułożyć swoje życie i, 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 i nie zatracać się w różnych rzeczach, iść do przodu. E, I uważają nas często za jakieś bananowe dzieciaki, że ma, jesteśmy w chuj popsuci i e, wyżej sramy niż dupę mamy po wyglądzie e, zazwyczaj. I nigdy nie zrozumiem sytuacji, że ktoś komuś coś niszczy, bo ktoś ma coś lepiej, albo e, nie radzi sobie ze swoimi emocjami, ze swoją zazdrością i, i w ten sposób ją okazuje, że niszczy komuś mienia, mienie. Chuj w dupę taki murzyński takiej osobie oczywiście. E, no i co? Ja i tak dalej będę robił swoje i jeszcze gorzej, będę robił tak, żeby jeszcze bardziej ich bolało i pokazać im, że są słabi.